Dzisiaj spaliśmy w leśniczówce w miejscowości Franopol, gmina Sarnaki. Przejechaliśmy wczoraj 160 km, a dzisiaj wybieramy się do miejscowości Jaświły, Dolistowo Stare, w Biebrzańskim Parku Narodowym. Spaliśmy w bardzo pięknym miejscu nad rzeką Bug. Lasy, rano mgła, daleko od szosy. Spało nam się dobrze. Zjedliśmy śniadanie, teraz szykujemy rowery do jazdy w kierunku Siemiatycz, później do Brańska, później na Sokoły, Knyszyn i do pięknego miejsca, do pięknego parku narodowego, który się nazywa Biebrzański Park Narodowy. Dzisiejsza trasa będzie wynosiła 160 km. Myślę, że też ją pokonamy tak jak i wczoraj. Także pozdrawiamy wszystkich. Wszyscy niech tu pokiwają naszym znajomym. Cała drużyna, uśmiechnięci, zadowoleni, wyspani. Pan leśniczy też wychodzi z leśniczówki.
Szczęśliwy.
Tak, no to właśnie, szczęśliwej drogi już czas. Jedziemy w kierunku Siemiatycz. Prawie 160 km. Pozdrawiamy.